Także wyjątkowo, mimo tego, że jestem znudzony tym, co się dzieje w świecie magicznych, e, coś tutaj mnie ruszyło, wręcz zmotywowało, ponieważ akurat mam wiedzę w tym temacie, więc e, biorę to jako wyzwanie. Daniel, przyjmuję twoje wyzwanie. Shot, który mnie zmotywował, mamy tutaj. Posłuchajmy go.
Kopiować z Kika nasze materiały, wrzucać na TikToka, obrażać, zarabiać na tym sobie, bo mają konta zagraniczne, to was w chuja robią, bo na nas mają grube tysiące dolarów i naginają kurwa.
Nie Palinek. Palinek. Nie mogą zarabiać na naszym wizerunku. Mm-mm.
TikTok nam już odpisuje, już.
Dobra, Daniel, po kolei. Nie? Ludzie w większości znają cię z shotów, nie? Jest bardzo, bardzo wąskie grono, nie? Które siedzi czternaście godzin na waszym streamie, nie? E, bo to tylko świadczy o tych ludziach, że jak ludzie mają czas, żeby czternaście godzin, czternaście godzin oglądać wasz stream, to ewidentnie jest coś z nimi nie tak. Chyba nie muszę tego tłumaczyć, bo jak komuś muszę, to znaczy, że z kimś jest również coś nie tak. Więc ludzie znają cię z shotów, ale jestem jak najbardziej na tak, żebyś zgłosił wszystkich shoterów, nie? Zgłoś wszystkich shoterów, niech znikną twoje treści z TikToka. No po prostu niesamowite, nie? Sam przysłużysz się temu, że znikniesz z TikToka. Że wszystkie twoje treści znikną z TikToka. Przecież to jest niesamowite, Daniel. Zrób tak, wszyscy cię wspieramy w tym, w tym, w tym, co chcesz zrobić. Zgłoś wszystkich shoterów, niech wszystkie twoje treści znikną z TikToka. To jest po prostu najlepszy prezent, jaki sprawisz wszystkim na święta, nie? Że treści z Danielem Magicalem znikną z TikToka. Świetna sprawa. Dwa, że nie zarabiają tutaj ludzie, bo TikTok nie płaci w Polsce, a nawet jeśli mają konta zagraniczne, to muszą oglądać te filmy ludzie najlepiej ze Stanów Zjednoczonych albo z Anglii, ponieważ R N P za tysiąc wyświetleń jest uwarunkowane wieloma składnikami i między innymi kto ogląda z jakiego zakątka świata. Skąd to wiem? Ponieważ prowadziłem konto w Anglii, na którym postowałem twoje komentarze do twoich shotów i wiem, jakie grosze się tam zarabia. To są grosze. Nie? Nieważne wyświetlenia są, bo to, że jest tam ileś wyświetleń, to nie znaczy, że te wszystkie wyświetlenia są płatne. To muszą być wyświetlenia, które się kwalifikują. A tam wiele składników na to wpływa, więc, e, więc ty akurat o tym nic nie wiesz, ile ludzie mogą zarabiać, a ja ci mówię, że nikt tak nie zarabia, bo wiem, bo znam ten świat. Więc nie przejmuj się, ponieważ ja bardzo chętnie wytłumaczę wszystkim, jak mogą zarabiać. Niech się przeniosą na YouTube'a I tam wszystkim wytłumaczę, jak mogą używać twoich treści i na nich zarabiać. Zgodnie z zasadą fair use. Daniel, pamiętasz, zgłosiłeś moje konto o prawa autorskie i wiesz, jak to się skończyło, nie? YouTube, YouTube poparł moją stronę, ponieważ zgodnie z zasadą mogę używać i dodawać swoje komentarze, ponieważ to nie jest jeden do jednego twoja treść, tylko tu jest większość mojej treści. Także wszystkich chętnych streamerów, którzy zajmują się e, shotami e, i chcą, chcą zarobić na tych shotach, zapraszam, wytłumaczę wam, jak można robić to na YouTubie i jakie zasady trzeba spełnić. Kolejna, kolejna rzecz jest taka, że Daniel chce zastrzec, zastrzec nazwę, prawdopodobnie Magical. Jest to bardzo mało realne, ponieważ jest to zbyt ogólnikowe słowo angielskie. Nie można tego tak zastrzec, nie? No bo gdzie, gdzie zastrzeżesz? Że w Polsce nie będzie można tego używać? Ktoś użyje słowa e, Magical i co? I będziesz pozywał wszystkich, bo to jest twoje słowo? Nie, to się nie, nie, nie spełni, nie? Nawet jeśli by się spełniło, to dodajesz coś do tego słowa i już, już ta, e, to zastrzeżenie nie będzie działać, nie? Ewentualnie możesz zastrzec Daniel Magical albo Magiczny Daniel. A to nic nie zmienia, nie? To nic nie zmienia, bo możesz napisać e, magiczny knur i to już jest coś zupełnie innego. Także powodzenia w zastrzeganiu, nie? To może się uda, ale to i tak nic nie zmieni w życiu e, internetowym. Poza tym, poza tym kogo to w ogóle obchodzi, Daniel? Myślisz, że jesteś taki wyjątkowy i specjalny. Także mówię, najlepiej jakbyś nie, nie robił streamów, nie? Nie, żeby ludzie nie wiedzieli, co robisz, nie? Zrób takiego psikusa, nie? Także to tyle, jeśli chodzi o te, o te mm, sprawy. Następną sprawą jest tutaj prośba do wszystkich o wsparcie dla Fenolaftalaniny na YouTubie. Zachęcam wszystkich, żeby zostawiać obserwacje, ponieważ przygotowujemy wspólnie w kolaboracji z Fenolaftalaniną YouTube'a. Będziemy się starali tam dodać coś ciekawego, coś, coś, co na pewno będzie dla was interesujące.
Daniel, na pewno też będziesz zainteresowany. Także zapraszam. I na sam koniec e, jeszcze chciałbym e, zwrócić się do Zuzi B M W, bo wiem, że wiem, że treści z Danielem zostały ukryte. E, nie dziwię się, ponieważ przez tą całą paplaninę Daniela odnośnie tego, że co on to nie zrobi i zrobi porządek i oj, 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 to ludzie się boją o konta. Jest to dla mnie zrozumiałe. Bardzo duże konto Zuzi B M W. E, szkoda by było, żeby je straciła, aczkolwiek e, mówię, nie ma się co obawiać, bo zawsze można komentować życie ludzi z sieci i nic tam nie zagraża. To nie jest tak, że nie możemy dodać komentarza na temat e, kogoś z sieci. Jak ludzie wrzucają treści do sieci, to również możemy o nich mówić.
To jest mój apel do
I tutaj, tutaj za chwilę dołączę się również do apelu samej Zuzi. Mamy tutaj zapisanego jeszcze u Inki. Pozdrawiam również Inkę i jej e, konto szoperskie. E, mówię, nie ma się co obawiać e, groźbami. Nie ma, nie bierzcie pod uwagę tych gróźb, które Daniel, e, że dojedzie kogoś. Daniel, przypominam, że już kiedyś stanąłeś przed sądem za swoje słowa na streamie, więc nie, nie podskakuj, nie? Nie podskakuj po prostu, bo znowu zaczynasz się odgrażać, że dojedziesz kogoś, że dojedziesz streamerów, że dojedziesz każdego. E, także nie strasz, bo nie masz karty przetargowej w ręku. Nie? Tutaj zgodnie z prawem każdy ma prawo komentować twoje zachowania, a ty twierdzisz, że ludzie kopiują twoje streamy i się obrażają. Czym cię obrażamy? Tak naprawdę mówiąc to, co widzimy i, i to nie jest tak, że to jest jedna, dwie, trzy osoby, to są tysiące osób. Sprawdź sobie komentarze pod tymi wszystkimi filmami. Czy ty w ogóle czytasz to? Jestem pewien, że czytasz. Tam nie ma pozytywów. Nikt nie widzi pozytywów. Już na tym etapie to w ogóle chciałbym, żeby ktoś się zgłosił, bo na pewno jest ktoś, kto przez tego Eurotripa liczy, ile było już tych awantur, nie? Ile jest dni Eurotripa i ile było tych awantur, nie?
To niech ktoś się do mnie zgłosi i powie mi, czy, czy ma takie dane, nie? A tutaj wracając do Zuzi B M W jeszcze, mówię, e, nadal Zuzia może robić to, co robiła, bo może komentować sobie, co chce. Jeśli ludzie wrzucają to do sieci, można to skomentować. I Daniel Magical nic z tym nie może zrobić i nie będzie mógł zrobić. I tutaj puszczę ten apel jeszcze raz, wszyscy go słyszeliśmy, dołączam się do tego apelu. I jeszcze raz mówię, nie dajcie się omamić słowom Daniela, ponieważ to nie będzie tak, jak, jak on tutaj wszystkich chce oczarować, że on zrobi porządek, że on, on będzie górą. Daniel, nie będziesz nigdy.
Magical, zostaw tego tucznika w Hiszpanii, czy gdzie tam teraz jesteście i spierdalaj. Chłop chce cię lać kablem na live'ie, a ty dalej tam siedzisz i go bronisz i mówisz, że cię nie uderzył. Nie uderzył cię, bo jest po prostu fajtłapą i nie trafił. Jego kanał tak naprawdę stoi tylko tobą. Gdyby on był sam, nikt by tego nie oglądał. To ty jesteś tam gwiazdą. Absolutnie nikt nie będzie ci miał za złe tego, co on tam ma niby na ciebie nagrane w tych głosówkach. Nikt nie będzie zdziwiony, jeśli się tam na niego drzesz, czy go wyzywasz, czy co tam robisz, co on często sugeruje. Każdemu puściłyby nerwy. Firma jest twoja, kasa jest twoja, wydaj ją na dobrego terapeutę i wróć do życia, serio. A do wszystkich osób, które piszą w komentarzach, że oni są siebie warci i że nie ma co żałować Natalii, życie z toksyczną osobą doprowadza do tego, że ofiara takiego narcyza myśli, że nie może odejść, że będzie tylko gorzej i że sobie nie poradzi. Ale dziewczyno, to ty masz dom i rodzinę. Z nim nawet nie chcą rozmawiać już jego najbliżsi. Uciekaj i najlepiej załatw sobie zakaz zbliżania się. Nie mam ani siły, ani ochoty nawet komentować, co się u was działo. Natalia, zobacz, co on robi. Wypisuje do kont z shotami, że mają usunąć ten fragment. Usuwa nagranie live'a, mimo że raczej wszystkie zostają. On dobrze wie, co zrobił. To nie był żaden przypadek. Jestem przekonana, że jest na tym świecie mnóstwo osób, które są gotowe pomóc ci nawet dzisiaj. Wykorzystaj to i po prostu uciekaj.
Zgadza się. Jak najbardziej popieram słowa Zuzi B M W i jest wiele osób, kto popiera, więc wybór jest twój. I zobaczymy, jaki będzie dalszy ciąg tej sytuacji.